Cześć, tu Rzecznik Filmowy. Poprzednio, jak zapewne pamiętacie, przerabialiśmy mitologię grecką w wersji disneyowskiej. A dzisiaj też będzie trochę nostalgicznie, trochę o historii, trochę o legendach. Bo omówimy sobie serię filmów Indiana Jones. Na początek Indiana Jones i Świątynia Zagłady. Jest to wprawdzie druga część serii, jednak pod względem czasu akcji umiejscowiona jest najwcześniej, więc lubię ją oglądać jako pierwszą. W tej części Indy, jego mały chiński przyjaciel Short Round i wokalistka Willie Scott, która przyłączyła się do nich przez przypadek podczas ucieczki z Chin, trafiają do Indii, gdzie mieszkańcy pewnej wioski biorą ich za wysłanników Shivy i proszą o pomoc w odzyskaniu świętego kamienia, który został skradziony z wioski przez ludzi złego Maharadży. Przy okazji tego filmu muszę nie zgodzić się z pewnym amerykańskim recenzentem internetowym, niejakim Nostalgia Criticiem. Na swojej liście top jedenaście idiotek w opałach na miejscu dziewiątym umieścił Willie Scott i Short Rounda. Okej, zgadzam się w przypadku Willie. To straszna idiotka, która tylko krzyczy, do niczego się nie nadaje i cały czas trzeba ją ratować. Dajmy już sobie spokój z przykładami! Naprawdę nie chcę dłużej patrzeć na tą żenadę. Nie mogę się jednak zgodzić ze stawianiem Short Rounda na równi z nią. Owszem, on też pakuje się w kłopoty, jednak zamiast tylko krzyczeć i czekać na pomoc, potrafi sam się uratować, a nawet uratować innych. Kilka razy w tym filmie ratuje Indiego albo Willie. Poza tym jest cwany, odważny, umie prowadzić samochód i zna sztuki walki. A w obronie przyjaciół gotowy jest stawać przeciwko większym i silniejszym od siebie. Wprawdzie nie zawsze mu to wychodzi, ale to jeszcze tylko dzieciak. W każdym razie ja bardzo lubię postać Short Rounda. I właściwie to wszystko, co mam do powiedzenia na temat tego filmu. Wszyscy i tak go znają, więc co tu jeszcze dodawać. Lubię go sobie czasem obejrzeć i tyle. Przejdźmy teraz do kolejnego filmu. Poszukiwacze zaginionej Arki. Jest to pierwszy film serii, jeszcze bez Indiany Jonesa w tytule. Indy poszukuje w nim Arki Przymierza. Pomaga mu w tym Marion, córka jego starego przyjaciela, grana przez Karen Allen, oraz najlepszy kopacz w Egipcie, Salah, w którego wciela się nieśmiertelny John Rhys Davies. Mówię wam, przyjrzyjcie się temu aktorowi w różnych okresach jego życia. On naprawdę dobrze radzi sobie z procesem starzenia.
I bardzo dobrze! Ciesz nas jak najdłużej swoim aktorstwem, Johnie Rhysie Davies. Jak się okazuje, Arki Przymierza szukają także hitlerowcy, aby wykorzystać jej moc w złych celach. W związku z czym mamy całą masę akcji przeplatanej z humorem w walce o cenny artefakt. Jako ciekawostkę do tego filmu mogę powiedzieć jeszcze, że zanim obsadzono w głównej roli Harrisona Forda, przewidywany był do niej Tom Selleck. Jeśli kogoś ciekawi ta wizja, polecam do przeczytania fikcyjną recenzję pod tytułem Indiana Smith i poszukiwacze zaginionej arki. Jest do znalezienia gdzieś w internecie. A teraz przejdźmy do kolejnego filmu. Indiana Jones i ostatnia krucjata. W tej części Indy poszukuje świętego Grala, tego z legend arturiańskich. To znaczy głównie poszukuje ojca, granego przez Seana Connery, który zaginął podczas poszukiwania Grala, ale pośrednio szuka także Grala. Pomaga mu w tym właściciel muzeum Marcus Brody oraz najlepszy kopacz w Egipcie Salah, obaj znani już z poszukiwaczy zaginionej arki. Jak się okazuje, Grala szukają też, a jakże, Niemcy! Zresztą Indy ma nawet okazję stanąć oko w oko z Adolfem Hitlerem. I jak zwykle jest cała masa humoru, akcji i nieziemskich wydarzeń. Na dodatek dowiadujemy się, że nasz Indy w rzeczywistości to...
Henry Jones junior
A Indiana to imię po psie. W ramach ciekawostki mogę jeszcze wspomnieć, że w rolę szesnastoletniego Indiany Jonesa w sekwencji otwierającej wcielił się świętej pamięci River Phoenix, tragicznie zmarły brat aktora Joaquina Phoenixa. No co? Dlaczego tak na mnie patrzycie? A, okej. Czwarta część. Przepraszam, zdążyłem wyłączyć mózg w trakcie trzech pierwszych. Indiana Jones i Królestwo Kryształowej Czaszki. Od dawna już zapowiadana czwarta część serii. Indiana Jones powraca, aby przeżywać przygody i rozwiązywać archeologiczne zagadki. Jednak z racji wieku ma on być już nieco mniej awanturniczy i zamiast siły pięści używać raczej siły rozumu. Nie daliście się chyba nabrać na te bzdury. Nowy film o przygodach Indiego ma wszystko to, za co kochamy poprzednie części. Humor, przygodę, przemoc, obrzydliwe sceny i ludzkiego Terminatora po stronie tych złych. Skoro już poruszyliśmy temat dziwnych pogłosek, czytałem, że Natalie Portman starała się o rolę córki Indiany Jonesa. I tu zarzucę mały spoiler. Indy nie ma w tym filmie córki. Okej, spójrzmy wreszcie na sam film. Tak więc, jak już mówiłem, Indy powraca. I trzeba przyznać, że wygląda całkiem nieźle.
Jednak poza nim nie powraca nikt więcej. Poznajemy tutaj jego kolejnego starego przyjaciela, George'a McHale'a, znanego jako Mac, granego przez Raya Winstone'a. Zauważalną różnicą między nim a innymi przyjaciółmi naszego bohatera jest fakt, że zwraca się do niego Jonesy, a nie tak jak pozostali Indy. Na początku, tak jak w każdej innej części przygód Indiana Jonesa, dochodzi do awantury z tymi złymi, czyżby z Niemcami?
Zdechnijcie, towarzyszu.
Nie, jak się okazuje, z Rosjanami. Podczas awantury Indy jak zwykle coś traci, ale udaje mu się ujść z życiem, chociaż w dość ekstremalny sposób. Wiedziałem, żeby nie oddawać tej starej lodówki na złom, ale nie. Trzeba ją było zastąpić tym, tym czymś. Pamiętajcie, nigdy nie pozwalajcie rodzicom decydować o waszym mieszkaniu. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak przez ich błędną decyzję może się okazać, że nie przeżyjecie wojny atomowej. Po tym nietypowym zastosowaniu sprzętu A G D, które zdaniem niektórych dało temu filmowi status fantastyki, przenosimy się na uniwersytet, a później dowiadujemy się, dlaczego niektórzy bohaterowie poprzednich części już nie powrócą.
Najpierw tata, potem Marcus.
Seem to have reached the age where life stops giving us things and starts taking things away.
To już ten wiek, kiedy życie przestaje dawać, a zaczyna odbierać.
Smutny wydźwięk tej informacji potęguje fakt, że Denholm Elliott, aktor wcielający się w Marcusa Brody'ego, w rzeczywistości zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. A uśmiercenie ojca Indiany drażni z jeszcze jednego powodu, ale o tym wspomnę trochę później. Niedługo potem poznajemy nowego towarzysza przygód Indiego, młodego motocyklistę, którego gra Shia LaBeouf, jeżdżący w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym na motocyklu z dwutysięcznego. W każdym razie ten wystylizowany na Jamesa Deana młody człowiek daje pretekst do kolejnej przygody. Mówiąc, że zaginął jeszcze jeden stary przyjaciel Indiego, profesor Harold Oxley, który badał sprawę kryształowych czaszek. Jak to w filmie o przygodach Indiana Jonesa, po drodze dużo się dzieje. Przy okazji dowiadujemy się, że jednak powraca jeszcze jedna postać z poprzednich filmów. Marion Ravenwood, grana przez Karen Allen, która wygląda, powiedzmy, prawie tak samo dobrze jak Harrison Ford. Szczerze mówiąc, cieszę się, że to akurat ona powróciła, bo była tak naprawdę najbardziej konkretną z kobiet Indiany Jonesa. Poza tym do wyboru mieliśmy jeszcze Willie Scott.
Dosyć tych retrospekcji! Na dodatek okazuje się ona matką naszego motocyklisty. A on... Nie, miałem nie rzucać zbyt dużych spoilerów. Obiecywałem to sobie! Uff. Z drugiej strony... I tak wszyscy już o tym wiedzą. Sam o tym wiedziałem z pół roku przed filmem! Uff. Koleś, którego gra Shia LaBeouf, w rzeczywistości nazywa się Henry Jones trzeci. Jest synem Indiego. I właśnie dlatego drażni uśmiercenie pierwszego z Henry Jonesów, bo takim sposobem trzy pokolenia Henry Jonesów nigdy się ze sobą nie spotkają. Przynajmniej na tym świecie. W dalszej części filmu dzieje się jeszcze więcej, a niektóre sceny są jeszcze bardziej szalone.
Born to be wild.
Właściwie to nie chcę zdradzać już więcej z fabuły filmu. Przyczepię się jeszcze tylko do jednej, trochę wcześniejszej sceny.
Łap. No łap. To wąż zbożowy. One nie są takie duże. Ten jest łap. Znajdź coś innego. Co? Liny albo co? W okolicy słabo ze sklepami. Trzymaj się węża.
I co tu jest nie tak? No właśnie! Bicz! Czemu Indy w tej scenie nie użył bicza? O czym myślał scenarzysta, jak to pisał? W tej scenie Indy i Marion wpadają w ruchome piaski. Ale Indy używa bicza i wydostaje ich. Nie. Słabe. Co by tu w takim razie dać? Nie mam jeszcze żadnej zabawnej sceny z wężem. Hmm. Tak więc będąc w bagnie, Indy z niewiadomych przyczyn zapomina o tym, że ma bicz i dlatego młody rzuca mu węża. Jestem genialny. Zresztą to nie jedyne dziwactwo w tej scenie. Spójrzcie tu.
Nie siedź tak, Ox. Na litość boską, biegnij po pomoc. Pomoc? Pomoc! Leć!
Koleś, wziąłeś pod uwagę, że jesteście gdzieś w środku dżungli i ścigają was rosyjscy żołnierze, a ty wysyłasz po pomoc starszego mężczyznę, któremu, delikatnie mówiąc, odjęło rozum? Domyślacie się, jak to się skończyło?
Pomoc.
Dalej akcja filmu pędzi w zawrotnym tempie aż do zakończenia. O nim powiem krótko. Jak na film z serii Indiana Jones przystało, jest mocne. Wprawdzie niektórzy uważają je za nieco zbyt nadprzyrodzone, ale moim zdaniem, patrząc na to, co było w poprzednich częściach, nie przesadzałbym. Tylko radziłbym poczytać trochę legend. Chociaż nie da się ukryć, że film wzbudził liczne kontrowersje. Zdaniem twórców miasteczka South Park, Spielberg i Lucas wręcz zgwałcili Indiana Jonesa. Uff. Lubię South Park, ale lepiej tego nie oglądajmy. Co nie zmienia faktu, że przyciągnął miliony fanów do kin i spowodował wypuszczenie wielu produktów z Indianą Jonesem, chociażby serii klocków. Generalnie film okazał się finansowym hitem, zgarnął kilka pomniejszych nagród i już od jakiegoś czasu mówi się o kolejnej części. Na podsumowanie powiem tylko tyle. Ja lubię wszystkie części. Każdą za coś innego, ale wszystkie tak samo mocno. Dlatego śmiało polecam wyłączyć sobie kiedyś mózg i przypomnieć sobie wszystkie cztery części. Jestem rzecznikiem filmowym i patrzę na filmy nieco inaczej. Miłego oglądania!